A ja go tutaj dojadę.
Co mi robisz?
Widzę właśnie, że sobie dojeżdżacie sobie sami.
Wow, wow, stary! Co tu kręca?
<laughs>
No jedź tu na
Jedziemy w
Posuwasz go?
lewym tyle.
jedną stronę. Jedną stronę jedziemy, działka.
O, to dzięki, Yoshella!
<laughs> Szybciej niż ja.
Jest, jest!
Nie, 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 nie!
Jest!
No. Co to ma być?
Tak się chcesz bawić?
Ja ci pokażę, co to ma być.
Tą szminką?
Właśnie tak. Właśnie tak.
Ja cię kręcę. Dobra, jedźcie, jedź ta, jedź ta, jedź ta.
Poleżysz sobie teraz.
Przy okazji gorąco zachęcam do wspierania kanału. Serdeczne pozdro dla wszystkich wspierających. Dzięki wielkie.
Dzień dobry, cześć i cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Paweł, ze mną jest Joszelka i Ren.
Halo, halo.
Hejka!
I dzisiaj, moi
<laughs>
Pierwszy.
drodzy, GTA Online, face to face. Tak?
Myślę, że tak, ale czekaj, a co to
Tak, face to face.
Tak?
dobra zabawa? To właśnie to, gdy wygrywam. Właśnie tak.
Nie ma wygrywania!
Na zdrowie.
To ja se kichnę.
A ja go tutaj dojadę.
Co mi robisz?
Widzę właśnie, że sobie dojeżdżacie sobie sami.
Wow, wow, stary!
<laughs>
Co tu się odwaliło?
Dobrze, dobrze, właśnie tak. Ciśnij, ciśnij go, ciśnij go.
Ogólnie nie widzę waszych ników, więc nie wiem, z kim się bawię.
Z Pawłem, z Pawłem. Myślisz, że ja bym był różowy?
Tak, dokładnie.
Nie wiem.
Dobra, grzejemy. Proszę bardzo.
Chodź tu.
Ej, fajna taka wyścigóweczka.
Dawaj go, dawaj go tam, dawaj go.
O, w ogóle przyspieszenie widzę. Ren sobie zabrał. Wow,
<laughs>
O, chyba Paweł się zaraz...
wow, wow!
A!
Co ty tam chciałeś?
Ała, robię ogródkę.
Ej, stary.
Co to ma być za face to face, kiedy nie robimy face to face?
No właśnie.
Robimy ja.
Ren się poci.
<laughs> Paweł się
Tak? To czemu jedziesz równo ze mną? Jeszcze szybciej zakręcasz.
No bo ty się zawsze pocisz.
<laughs>
Halo, proszę poczekać.
Gdzie mnie tu wyprzedzać próbujesz? Halo?
Nie, nawet nie
Halo, co wy
Co to za
próbuję.
tam robicie beze mnie?
wyprzedzanie? Nie ma wyprzedzania.
Bo wam pokażę. Paluszka.
<laughs>
<laughs> Zrobię ci taktyczne hamowanie.
Chyba sobie bardziej.
No halo. A to się nie bawię z wami.
O.
<laughs>
Czemu jestem niebieska?
Ej, no bez jaj, co to miało być?
Taktyczne hamowanie. <laughs>
No nie? Ale coś buggy rampę ma problemy. No czekaj,
Gdzie wy to...
Przepraszam, proszę cię przesunąć.
Joszelka, no jedź!
O, chyba zaczynamy prawdziwego face to face'a w końcu.
No przesuń się.
O. No, teraz będzie face to face. Dawaj, Joszelka, idź na lewy. Na lewy idź, Joszelka, nie na ten.
Przesuwam cię.
Ja cię kręcę.
No jedź tu na
Jedziemy w
Posuwasz go?
lewym.
jedną stronę. Jedną stronę jedziemy, działka.
O, to dzięki, Yoshella!
<laughs>
No, Yoshella, żeś pomogła normalnie.
200 IQ zrobiła.
Przemoc była. Grotti brioso.
Dobra.
Ale mały.
Mi się podoba ta przemoc.
No właśnie, jakieś małe to autko.
Przemoc, pomoc, przemoc.
Teraz wam pokażę.
O nie. Ja ci pomogłam, pamiętaj o tym. Idę pierwsza.
Aaaa!
No właśnie, Joszelka jej pomogła ci.
I pomogłam ci, parówo! Nie będę ci więcej pomagać.
<laughs>
Dobra, to jeszcze się zespię, by Pawła dogonić. Paweł tryharduje.
Co ty mówisz?
Paweł tryharduje!
A kto ma pierwsze miejsce w tym momencie? Zawsze taki tryhardzik, no?
Bo ja mam do tego talent, ja się nie chwalę, ja mam talent. <laughs>
Co ty mówisz?
O nie!
Jedź sobie, ja cię puszczam, nie ma problemu.
Dzięki.
Nie ma za co.
Jest super.
O nie!
Leżę na boczku.
Wypadłem.
<laughs>
Fajnie.
<laughs>
To teraz
I zanim...
Totalnie przypadkiem.
dostaniesz jeszcze lepiej.
Aha.
Totalnie przypadkiem teraz dostaniesz.
Dzięki, Paweł.
Nie, spokojnie przejdź se...
Super jesteś. No, dzięki.
Tu o.
I znowu jest ta sama sytuacja. Dzięki.
O, jak fajnie!
Ło, chłopie!
Co wy tam robicie?
Tobie też się coś stało, bo mi się stało, ale chyba nie wylecę na tor.
Nie, stoję bokiem.
O, nie dam rady na tor.
O! No ja też nie wrócę na tor, bo stoję bokiem, więc muszę się zrespić.
Pomogę ci. A, nieważne, nie pomogę ci.
Ej, fajnie, bo tu się zmieniają w ogóle kolory za każdym zespieniem. <laughs> No, ja byłem
Tak? O, faktycznie.
No właśnie widziałam.
różowy czy czerwony, teraz jestem na niebiesko.
Okej. Go, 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 go!
A!
Dobra, pięknie.
Co tu jedzie?
No tak.
Nie wiem.
No to bez szans, bez szans.
Bez szału, no, bez szału, no.
To też.
Jak bez szału.
Bez szału też. Właśnie tak.
Ty, normalnie, faktycznie, jak tak w strażach wyglądam teraz. No i co mi robisz? I co mi robisz? No i jeszcze mnie kopnęła na koniec.
O i tak, tak było.
W ogóle mam nietypowe koła zauważyłem takie w Felgusie. Ej, faktycznie znowu inne auto mam.
No i dałaś mu wygrać teraz.
O, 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 o!
Ja wszystko to jest
Dobrze, ładnie, ładnie.
Po prostu niektórzy dają fory, a niektórzy ich nie dają.
zaplanowane. Dobra, dobra.
Ja, jako że ja ci dałam fory, Ren, ty mi go nie dałeś, to teraz ja się nad tym znęcam.
Joszelka, ja ci dam batonika, ja ci dzisiaj kupię batonika.
Ja chciałem. Ale to ty pomyliłaś strony.
O. Tak, chciałeś. Chciałeś, chciałeś, no.
O, serio, Batman? Ze wszystkich... <laughs> Nie wiem, ale ze wszystkich możliwych, jakich mógłbym kontrolować tym czymś, to dostajesz Batmana.
Co to było? No nie?
Jakie ja mam opony w ogóle? Co jest? Dlaczego mam takie opony?
Terenowe.
Widzisz moje opony, stary?
Nie wiem.
Co tam macie? Poka, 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 poka.
O!
O, no i fajnie.
Go, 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 go!
Go, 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 G.I. Joe.
G.I. Joe, pewnie.
Super zabawa.
Dobra, jedz sobie. Mam nadzieję, że dostaniesz coś fajnego.
Tak, dostanę, nie wiem, samolot dostanę.
Musimy czekać na niego. Czekamy. Czekamy, czekamy.
Co czekacie na mnie? To oszukaństwo.
Jak dostanie coś fajnego, to czekamy.
Samolot dostanie, no to będzie sobie poleci.
Dostał jakiegoś traka.
<laughs> No tam lawetę.
Aha.
Wastelander.
Chyba wylądował.
Ty!
Nie, no jak?
Tak, pięknie.
Ale farci. A moje koła są brzydkie.
Tryhardzik.
Co ma? Nie widzę twoich kół, za daleko jesteś.
<laughs> Są chromowane jakby do super auta jakiegoś, nie? <laughs> Czekaj, czym on tam jedzie?
No bo to jest super auto.
Czymś małym. Voltikiem, aha.
Dzięki, Paweł, jesteś super.
Nie ma za co.
Super jesteś!
Ała, ała, ała.
No co? O co chodzi? Tak wyszło, no.
Jesteś super.
Dziękuję.
Zmieniaj się.
Nie zmieniaj się. Jesteś naprawdę super.
O! O, to jest fajna fura.
A!
To mi się podoba.
Co dostałeś?
Nie, mi nie.
Nie wiem, jakiś taki fajny samochód, taki Fordzik chyba bym powiedział.
Co mnie gonisz? Nie goń mnie.
Ja cię gonię? Ja cię nie gonię.
No co za parówa!
Halo, Ren! Czy ty wypadłeś?
<laughs> Nie.
<laughs>
Ale chciałem użyć od razu, gdy nie mogłem, inaczej chciałem użyć tego nitra. No ja skręcam, żebyś nie wypadła, a ty skręcasz na mnie, żebyś wypadła.
No widzisz, no widzisz,
Tak.
Chcesz
widzisz?
Chciałam ci krzywdę zrobić.
udowodnić hejterom, co to znaczy dobra zabawa, rozumiem.
Tak.
Właśnie tak.
Dobra zabawa jest właśnie wtedy, kiedy się nad mną znęcasz, nie?
<laughs> Ja tego nie robię.
Dobra, ja teraz ci nie wyminę, nie?
Co to jest?
Dzięki, Paweł. Dzięki.
<laughs> To nie pykło, nie? Ale...
Dzięki, Paweł.
O, Joszelka, dzięki.
Trzymaj go, trzymaj go tam, trzymaj go, trzymaj go.
Joszelka we mnie wjeżdża.
Trzymaj go, złap go tam jeszcze, trzymaj
Co to ma być?
Chciałam moje tiry
Tak się nie
go bardziej.
robić.
robi.
Trzymasz go jeszcze?
<laughs> Nie. Ale na szczęście nikt nie usłyszał.
Dobra.
Dobrze.
Grzejemy. Proszę bardzo.
Na szczęście nikt nie słyszał.
Czekaj, Joszelka, będę się wyprzedzał od spodu.
Nie. Nie zgadzam się na to.
Ty bez jaja, przejechałem pod autem bezpośrednio. Stój!
Tak.
Mam nadzieję, że nie stoisz.
O, wybuchłem.
Który to już raz?
O! <laughs> Teraz ja tu przejmuję stery dowodzenia i dobrej zabawy.
No nie.
<laughs>
To przejmujesz 4?
O, nie!
<laughs> Ja to
Oho, oho.
<laughs> Odbiło mnie od barierki.
widziałam!
A, widzisz, Ren, to się nazywa umiejętność wymijankowa.
Jasne.
Oho.
A to się nazywa umiejętność respieniowa.
<laughs> Wyleciałem. Ren, a tu widziałem, że tam spadłeś chyba, nie?
Nie, nie. To? <laughs>
No, tak było.
Ja się tylko zrespiłem.
Dobra, nie ma co. Za chwilę będziemy musieli odpalić drugi skill test.
Co ty gadasz?
Nie ma tak, nie ma tak.
Nie skręcałem, ty skręciłeś. <laughs>
No bo myślałem, że skręcisz w ostatniej chwili. Jak...
Ja właśnie też tak pomyślałem, że pewnie stwierdzisz, że ja skręcę.
<laughs>
Więc mówię, no to nie, to ja nie skręcam, to ja nie skręcam, nie?
Ty, Barbie! Barbie, weź tam się uspokój.
Barbie? Okej, Barbie.
Bo on jeździ samochodzikiem Barbie.
Nie, jestem Ken. Clark Kent.
Ej, niemożliwe. Jesteś Peter Parker.
Nie.
Peter Griffin.
Peter Griffin to już prędzej. <laughs>
Serio, Batmobile? To chyba dzisiaj ty masz laki, stary.
Co ty mówisz? Po prostu się bardziej pocę, no.
No masz laki. Masz laki. No to tak, jak na deathmatch.
O.
Tak. Przycisnąłeś mnie do bandy.
Ach, cisnę.
Przycisnąłem cię, mówisz?
Przycisnąłeś mnie do bandy. <laughs>
Dobrze. To co, jesteście gotowi na drugi face to face?
Ale czemu? Nie rozumiem.
Bo mamy 8 minut 42 sekundy tutaj.
Dobrze, ale co z tego? Ja się jeszcze nie bawiłam tutaj dobrze, tak jakby.
Dwa punkty kontrolne.
Jeszcze się nie bawiłaś, ale ja już w miętę wjeżdżam.
Aaa!
O kurczę.
Co? Gdzie wjeżdżasz?
No nie, no znowu mam Vigilante z tymi dziwnymi
Gdzie
Poważnie w ostatnim momencie
oponami.
chciałeś wjeżdżać?
Ren teraz tu będzie zmieniał i zaraz będzie uciekał na metę.
Patrz teraz.
Nie będę, teraz to ja jestem Batmobilem, stary. Teraz to ci pokażę.
Co mi pokażesz?
To to, co Yoshella ci pokazała. Stary, jakie ja mam opony, no stary. Jak to nie wygląda?
Pawła jeszcze zrzuć. Pawła, Pawła.
Nie! Co to było?
Był Batman.
Prawie.
Jakaś szminka mi przeskoczyła normalnie przed twarzą.
Chodź tu, Pawło.
O, teraz mam normalne opony, teraz jest gra.
Joszelka, ty się teleportisz!
Co? Ja się nie teleportisz.
Teleporcisz się!
Nie teleportuję się.
Joszelka, ty się teleporcisz!
Nie, prawda, to nie byłam ja.
<laughs> Na start.
Joszelka.
Ale co ja?
To jest Ren. To jest Ren się znęca nad tobą, stary. Na start się wypchałem.
Co ja?
Ty mu...
Co ty ode mnie chcesz?
Dawaj, Joszelka, teraz ty go ciśniesz tam.
Dobra.
Teraz tylko ciśniesz tam. No, no, <laughs> bez takich.
Nie mnie! <laughs> To był taki
Nie
Jest!
plan.
wcelowałam.
To był idealny plan. Ja go wypchałem na start Batmobilem.
Jaki plan? O czym ty mówisz? Nie, zero planu.
Na start go wypchałem.
No.
Nie wcelowałam, no.
No way.
Jest w końcu, moi drodzy, zwycięstwo na face to face! No i za chwilę druga mapka będzie.
No nie, jeszcze teraz przegram z Yoshellą. No nieźle.
Oho, to aż tak źle.
<laughs>
<laughs> Aż tak się nie cieszysz. No dobra, to idziemy na drugą mapkę.
Bardzo tak, bardzo.
Tak. No i zapraszam was na drugą mapeczkę z face to face.
Dzień dobry, czyli czołem chciałem powiedzieć. <laughs>
<laughs>
Aczkolwiek Ren mówi, że nigdy w Minecrafta nie planujesz grać, ale postanowiłem, że specjalnie dla ciebie zrobimy Minecraftowe
O, patrz, jaki tam Ender.
Jedziemy na wprost jak coś.
face to face.
Enderman.
Także jedziemy do Endermana, dokładnie.
Zostaw mnie. Zostaw mnie.
Dobrze, zablokowałem Pawła tobą.
O.
To było... Nie.
Co?
Nie, Pawła nie zablokowałeś. Mnie zablokowałeś.
Pawła mną zablokowałeś? Co, jak?
Ja zostałam na tyle.
Ale Pawła zablokowałem Joszelką.
Nie. Nie zgadzam się. Fajny Enderman.
O.
Co to jest? Wy też macie takie samo?
Co to ma być taki maluszek?
Taki maluszek.
Panto!
Właśnie tak.
No. Ja nie wiem, czy w ogóle przez tą wodę przejedziemy. Ej, w
No ja
Ale by was
ogóle mam auto, które jest
przejeżdżam.
podmyło.
częściowo umyte. Znaczy w sensie w ogóle bez przodu, bez tyłu w ogóle.
A u mnie jest bez tyłu chyba.
Ono po prostu nie jest bez tego i tego.
Albo jest taki kolorowe.
Uuu.
Chodź tu.
No chyba was
Joszelka?
<clears throat> No weź no.
pogrzało!
Nie zdążyła.
Znowu mam dziwne koła.
Nie zdążyliśmy.
O, ja na przykład prawie bez wody miałem powiedzieć, ale złapałem ją w ostatniej chwili.
O. Oho.
Błotnista sprawa. No i oczywiście, że myślałam, że was nie podbije.
I... A Pawła nie, Pawła nie.
Podbił Ren podbity. Ja byłem w Renie, więc jeszcze nie...
Ha, a byłeś w Renie.
Więc tak, no jakoś tak wyszło, że nie do
Mhm.
Dziwne.
końca wyszło.
Okej.
Niesmaczne, niesmaczne.
No.
Niesmaczny żart, niesmaczny, faktycznie.
<laughs>
O.
Co tam masz?
Normalnie super face to face nam wychodzą teraz. Czekaj, przesuń się, Joszelka.
Dobrze.
Przesuń się!
Ciśnij, ciśnij go.
No przesuń się, no. Gdzie się ryjesz, Ren?
<laughs> Daleko. Nie powiem ci.
Go, go, go.
No chodźcie tu.
My tu kepsa będziemy sprzedawać.
Poczekajcie.
Dzień dobry.
Poczekajcie. Ja mam paróweczki.
Dzień dobry, chce pan parówkę kupić?
Co ty mówisz w ogóle?
Ja mam hot dogi, paróweczki mam.
Chce pan kupić parówkę?
No chodźcie, poczekajcie na mnie.
Czekaj. Ty, no mam niby przyspieszenie, ale to kijowo coś leci, nie?
<laughs>
I tak przyspieszacie szybciej niż ja.
Jest, jest!
Nie, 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 nie!
Jest!
No, spadaj tam.
No i utopił mnie, nie?
No, miałeś przyspieszenie?
<laughs> A.
Co miałeś?
No miałem przyspieszenie i wziął mi wyjechał.
To był plan, to był plan. Chciałeś się wyprzedzać z lewej, od lewej to
Był dobry plan.
A.
masz. Właśnie tak, właśnie tak.
Z drogi, powolny jestem.
<laughs> Teraz face to face. Uuu.
O kurczę.
O, chyba coś ci odpadło nawet.
No mega odpadło. O, teraz będziecie powolni.
Chodź na pakę, stary. <laughs> O, mam pustą pakę.
Ja jeszcze prawdopodobnie zdążę...
Może zapraszam na pakę.
Nie, nie zdążę na was
Dobra, weź ten piasek zapakujmy.
Chyba zdążę, nie zdążę was wyprzedzić.
Gdzie się tu chcesz ryć?
No zostaw mnie, Joszelka!
Co? Gdzie?
<laughs>
Pytam się gdzie?
Joszelka, zostaw mnie!
Oj, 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 oj.
No, spróbuj jeszcze tylko wyprzedzić.
<laughs>
Próbujesz tylko.
Masakra, on jest tak powolny, myślałem, że was wyprzedzę. Wezmę tego Phantom Wedge'a i was tam pozamiatam, nie?
No to próbuj wyprzedzać, no.
<laughs> Widzę, jak się tam wyłania taki
No.
Przesuń się!
mały Pawełek. Za Joszelki, z byczej Joszelki.
No i...
No, już czy jeszcze?
Jedźżesz tam, jedźżesz, no.
O, bardzo dobry pojazd.
No to tam za mną, proszę, za mną.
O, buggy rampę dostał, super!
Za mną mamy delikwenta.
<laughs> Nie mogę.
<laughs>
O, dobra, nie wybuchłem na
O, jeszcze leży. Leży na boczku.
No to dla ciebie tam smaczek chyba.
szczęście.
Chyba tak.
Tylko muszę się odwrócić teraz.
O.
Chyba nie zdąży się odwrócić.
Masakra, normalnie.
Chyba się nie zdążysz odwrócić.
No już się odwróciłem, już powoli cisnę.
Tak? Tak?
Ty, Ren tam jedzie jakimś maluszkiem.
Rozumiem.
Czekaj! O, o, o. No nie, i co, Rena, nie ciasnęłaś?
No nie.
No bo ja mnie podmyło.
Jestem za szybki. Jestem... O.
Żenujące.
Tak?
Co to ma być?
Co to ma być?
Tak się chcesz bawić?
Ja ci pokażę, co to ma być.
Taką szminką?
Właśnie tak. Właśnie tak.
Ja cię kręcę. Dobra, jedźcie, jedź ta, jedź ta, jedź ta, normalnie.
Poleżysz sobie teraz.
<laughs>
<laughs> No nie rozumiem, o co ci chodzi. Znęcamy się troszeczkę.
Dobra.
Minka? Chodź tu.
Minka?
I co ma taki szybki ten motocykl? Znaczy ten...
Co? Chyba nie masz motocykla teraz, wydaje mi się.
O, Ren. I patrz, jaki farciarz normalnie wziął i... O dobra, wypadł jednak w końcu.
No to ja mam motocykl.
Bo to opony są dziwne.
Finalnie.
<laughs>
O, teraz to jest Batman.
Dobra, szybko zawracamy. Różowa wywrota.
<laughs> Różowa
Batman?
O rany, jakie to jest powolne.
wywrota? Mm.
Czy to wieki będę jechał?
No jest, pewnie jest. Co ty robisz?
Nie trafiam.
Czemu na ścianie?
Masakra.
O, Paweł!
Paweł!
Szczęście się odwróciło.
Idź pan.
Czekaj, dopalacz.
Idź pan.
Ło!
No nie mogę.
<laughs>
Czemu oni mają pojazdy, które są lepsze od mojego zawsze?
Wypłynę, wypłynę bokiem.
Nieustannie zawsze.
Tak?
Nie, dobra, nie wypłynę.
Już jestem na dnie.
Nie wiem, czy ten... Aha.
Bo mnie <laughs> odkolorowiło.
Dobra. O, teraz mam prawilną taką żółtą wywrotę, klasyczną.
Zrobiła się? Co za paruwa? Co za paruwa?
Widzenia?
No bez jaj! To jest po prostu niemożliwe, nie?
Hej. <laughs>
Dobry.
Kurczę, no i teraz muszę zawrócić, nie?
Widzenia.
Dobra.
No musisz zawrócić, no musisz pokazać, na co ci stać.
Znowu mam moje dziwaczne oponki. Ale dobra, niech będzie.
No właśnie fajnie, czasami takie robią się takie od Beniego, nie?
Takie luksusowe.
Takie luksusowe, no.
O, patrz, jaki benefaktor, panto.
Znowu.
Panto, panto.
Ja nie wiem, gdzie to ma przód, a gdzie to ma tył. Zmieścimy się pod Pawła?
Teraz będziecie mnie omijać.
<laughs> Ten co zakręc.
Ja pod spodem spróbuję przejechać.
Ja cię nie omijam, stary, masz, proszę cię bardzo.
Dobra, czekaj.
Ja pod
O.
<laughs> Pod spodem się zmieszczę, nie, chyba się nie zmieszczę.
spodem przejechałam trochę.
<laughs>
Ja też się nie zmieściłam, dlatego musiałam wyjechać bokiem.
Kurczę. Dobra, czekaj, pojedziemy razem, Ren.
Dobra, nie ma problemu.
O.
Tak, za tobą jadę za tobą, właśnie tak.
Dobra, jedź za mną, jedź za mną, spokojnie.
Nie ma problemu.
Ej, ona ma to samo co ty.
Co ja mam?
Co ty gadasz?
Hej.
Poważnie?
<laughs> Nawet jakbym buggy rampę to zrobiła.
Poważnie? Nawet buggy rampę tym samochodzikiem mnie wziął, nie?
<laughs> Jakbym cię wypchał do końca, to by był przypał, nie?
To byłoby tragicznie.
Chyba bym śmiał do końca już.
Masakra.
<laughs> O, zniszczyłem jakiś zamek z piasku. Bardzo tak, właśnie fajnie, fajnie, fajnie.
Nie widziałam przed chwilą.
Dobra, dawaj full.
Znaczy, ty tylko zbudowałaś.
Ja go zbudowałam, no.
Cyk.
A Yoshella speniała.
Nie, ja po prostu bardzo ładnie zrobiłam triki z Ameryki.
To ty mówisz.
Trika z Ameryka?
Tak.
Ty uważajcie na tego zombiaka tam w ogóle.
No właśnie, on tutaj tak trochę czai się na mnie. Jezu, wystraszyłam się.
Jaki zombie?
O kurczę, dostałem w ogóle wersję Lifeguard tego auta.
Zombie?
Co, jaką wersję? Nie wiem.
Słoneczny patrol.
Aha, okej.
<laughs>
No po polsku, jesteśmy w Polsce, proszę po polsku.
O. Nie, chodzi o to, że normalnie bardzo nietypowe malowanie po prostu miałem.
Dobra, musisz złapać teraz tę Joszelkę. Bo ona się ona tam wygrywa.
No ona jest trochę za duża dla mnie chyba, wiesz? O, jednak nie.
Pomogę ci.
Tak, przejedź mu, wjedź mu na łeb, wjedź mu na łeb. Tak jest, wysmaruj go tam.
Wjechałam mu na łeb.
<laughs>
No ja wjechałam.
Prawie ją wywaliłem, stary. I to na motorku.
Tak, tak, no chyba ja ciebie.
I to na motorku. A ty nic mi nie zrobiłaś, nic mi nie zrobiłaś.
Ja ciebie bardziej. Ja bardziej ciebie.
Nic mi nie zrobiłaś.
Wjechałam ci na łeb.
I znowu mam taki jakiś ten smartfon.
No i ten łeb prawie ci wywalił.
Które macie okrążenie?
Paweł. O, ja mam 25 razy 3.
Tak.
O, o.
Kurczę, nie, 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 nie!
Nie zdążyłam.
Myślisz, że ja będę taki głupi monster truckiem na Phantoma Wedge'a będę wjeżdżał?
No właśnie.
No.
To nie byłoby głupie.
Dojechałem. Wpadłem do wody, ale dojechałem. I co jest grane?
Ty, tam już jest meta, ale myślę, że sobie coś zauważyłem teraz.
O, teraz.
Co zauważyłeś?
O, czy tam wywrotka jedzie?
Nie. <laughs> Chodź, Paweł, zmiażdżę cię.
No dawaj, spróbujmy się, no. Nie pykło. Dobra.
Tak właśnie myślę.
Dawaj w drugą stronę. Ren, tam coś się stało, że stoisz w miejscu.
<laughs> Nic się nie stało, nic się nie stało.
Co się stało? Tam jakieś ręczniczki plażowe były?
Chyba u ciebie.
Bez jaj, no tego nie przepchniesz, nie?
Ale ja przepcham.
Dobrze. Tak jest.
<laughs> No, na start, na start.
No nie rób mi tak, to boli. To boli, tym długo się jedzie.
Coś się stało? No wiem, ale ja mam szansę wygrać.
No strasznie długo się jedzie. To wjeżdżaj, Ren, wjeżdżaj, wjeżdżaj.
Więc...
Jak masz szansę, jak to ja mam szansę.
Ej, no co jest?
O.
No co za paruwa!
I ona się zaraz szybko respi, tyle. <laughs>
No co za paruwa!
Jak już ją obróciłem na bok, to się zrespiło, zaczęła respić.
Paweł, weź tylko Renowi tam zrób ten bum bum.
Co? O co chodzi?
Bum bum mu zrób.
Wygrałaś tamten.
Mubumu?
Wygrałaś tamten. <laughs> Nie mogę ci pozwolić, byś wygrała ten.
Nie wygrałam.
Nie mogę.
Bum bum bum. Bum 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 bum.
<laughs>
No szybko!
O. No bo to nie jest tak, że ja zawrócę.
Szybko! Szybko! Bum bum mu zrób!
5 sekund nie zawrócę. Come on.
Szybko! Ach, dziękuję.
Nie.
Co robisz? Nie, to jest tutaj meta?
Za to nie ukończysz.
Idealnie przed kółeczkiem.
Nie. Za to nie ukończysz.
Ach.
<laughs> Dałeś się
Idealnie przed kółeczkiem mu zrobiłeś bum bum.
Masakra.
przekabacić. Dałeś się jej przekabacić.
Dobra, moi drodzy, my chyba, że tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcinek, także dzięki za uwagę. Trzymajcie się.
Na razie.
Pa, pa.
Pa, pa, do następnego. Idealny timing.
<laughs>